Poncé to malutka, zaspana mieścina na północy Francji, ale ostatnio stała się głośna, osiągając status kurzej wioski. Ponad jedna trzecia miejscowych rodzin zamówiła u burmistrza darmowe kury, choć większość z nich nie ma żadnego doświadczenia w prowadzeniu kurnika. Tak czy siak, kurza wioska stała się regionalną sensacją. Rodzina Moncheron jest przekonana, że poradzi sobie z nowym wyzwaniem. Kury na pewno będą się u nich dobrze czuły. W zamian za troskliwą opiekę poza znoszeniem jaj mają oczyszczać gospodarstwo z organicznych odpadków.
C'est vrai qu'on fait attention. Moi, je travaille dans ce domaine-là, donc euh, par sensibilité, je fais attention.
I tak staramy się nie produkować za dużo śmieci, ale ratusz zaproponował nam kury, by po części pozbywać się ich już we własnym domostwie.
Mais quand du coup la mairie nous a proposé des poules pour produire moins de déchets, on s'est dit, bah, sinon on le fait pas, qui va le faire?
Natychmiast przystaliśmy na tę propozycję.
Obierki z jabłek, ziemniaków i innych warzyw, ciepłe czy zimne odpadki. Kury zjadają wszystko, a ich właściciele dzięki temu płacą o wiele mniej za wywóz śmieci. Pomysł ten w żartach rzuciła kiedyś burmistrz gminy Nicole Foucault. Ku jej zaskoczeniu został bez wahania zaakceptowany.
On va payer la redevance incitative à la levée des bennes à ordures.
Koszty wywozu organicznych śmieci w przyszłości obliczane będą według wagi.
Et moins on présente notre benne à la levée, moins on paiera.
Szukaliśmy metod ich redukcji. Jedna jedyna kura spożywa w ciągu roku około stu pięćdziesięciu kilogramów organicznych odpadów.
Donc on a voulu euh, diminuer nos déchets organiques et en ayant des poules, eh bien, on va diminuer nos bennes.
Wykorzystanie tego pozwoli nam zaoszczędzić dużo pieniędzy.
Kurzy model oszczędnościowy zaczyna owocować, zaś kury dostarczają mieszkańcom Poncé niewyczerpanych tematów na sąsiedzkie pogawędki.